Witajcie moi kochani, witam Was w moim kosmosie, z tej strony Kosmitka Klaudia. Kochani moi piękni, witam Was na tarasiku. Zaraz chyba będzie padać, albo i nie. Także trzeba szybko nagrywać i uciekać. Ale jest w ogóle mega ciepło, fajnie. Kochani, między Ziemią a kosmosem, o co mi chodzi? Co chciałabym Wam przekazać? Jakie mam zrozumienie na ten temat? Zapraszam do posłuchania. Więc tak, moi drodzy. Między Ziemią a kosmosem. No ogólnie będę mówić na temat rozwoju duchowego, tego jak widziałam rozwój duchowy kiedyś, jak widzę to teraz, co się zmieniło. No, tak wszystko chyba się rozchodzi zawsze na temat rozwoju duchowego. Jest bardzo popularny teraz i jeżeli wiemy, jak go używać i jeżeli będziemy wiedzieć, co tak naprawdę znaczy ten rozwój duchowy, to po prostu wszystkie drzwi stoją dla nas otworem, żeby w pełni się zmanifestować jako istoty świetliste, moi drodzy. Oczywiście i tu na ziemi. No ale tak. Więc kochani, kiedyś rozwój duchowy dla mnie było. Pamiętam, jak się zapoznałam, tak jak zaczęłam tą swoją przygodę z tym rozwojem duchowym, to wszystko było takie nowe, ekscytujące. I tutaj jak się dowiadywałam o energii, jak świat działa, i reiki, i kundalini yoga, i w ogóle obce cywilizacje, i podróże astralne, i świadome śnienie, że to wszystko jest w sumie na wyciągnięcie ręki, palca, że możemy tego doświadczyć, to dla mnie to było takie, że ja tego chcę, tak? Ja to poczułam i na tamten moment myślałam, że rozwój duchowy to właśnie chodzi o to, żeby dążyć w stronę kosmosu, żeby jak najwyżej latać, żeby medytować, żeby wychodzić z ciała, żeby poznawać te inne, kurcze, obce cywilizacje i wymieniać się kontaktami, nie żartuję, po prostu gdzieś tam komunikować się tak, żeby uzdrawiać siebie i przede wszystkim dążyć do oświecenia. To dla mnie kiedyś był taki rozwój duchowy. I moje dążenie do właśnie do tego, żeby pootwierać, otworzyć sobie to kundalini i zharmonizować wszystkie czakry, połączyć się z Bogiem, tak? I ja dużo mantrowałam, jogi robiłam dużo, też medytowałam, próbowałam sobie otwierać to kundalini i uzdrawiałam się i różne integracje cieni robiłam w ogóle. Tak by the way, nagram też filmik na ten temat integracji cieni, bo mam taki dziennik, który prowadzę od 2015 roku i znalazłam... Oj, pajączek, cześć malutki, idź sobie tam.
Sorki. Niech no jego, no. I gdzie po prostu sobie zapisywałam od 2015 różne takie ważne momenty w moim życiu, jakieś osiągnięcia i po prostu jak zobaczyłam w ogóle, jakie mam osiągnięcia w 2015 roku, to sobie pomyślałam, serio? Ja miałam takie myślenie? O, też wam przeczytam. Będzie można się pośmiać. No i na temat właśnie integracji cienia, gdzie robiłam kurs dwudniowy, łzy się polały. No ale to nic, kochani. I później gdzieś gdzieniegdzie pojawiła się ceremonia ayahuaski, tak, gdzie dużo przyszło zrozumienia na temat czasu, jedności, takiego właśnie, żeby nie gonić za jakimś tam planem duszy, że to się wszystko wyjaśni, że po prostu jeżeli będę w tu i teraz, no to uważna, tak, uważność, to wszystko do mnie przyjdzie. Po prostu trzeba być uważnym. No ale to nie o tym mowa. I gdzieś tam później były te ceremonie z amanitką, gdzieś tam się pojawiły bad tripy, ceremonie z listkami. I pamiętam, wtedy poszłam na oczyszczanie. I cały czas po prostu ten mój rozwój duchowy kręcił się wokół kosmosu, żeby jak najwyżej latać, nie? I poszłam wtedy na oczyszczanie do znajomego, który mnie oczyścił i powiedział, że górne czakry po prostu pięknie pootwierane. Wiadomo, serducho, ja wrażliwa osoba i ten serducho, jeszcze wtedy nie miałam swojego kanału, no to czakra gardła nie była jakoś tam pięknie pootwierana, ale że korona i intuicji, że wszystko fajnie pootwierane, no bo wiadomo, mantrujesz i medytujesz i jogi i cały czas jest o, kosmos, kosmos. A jak się okazało, moje dolne czakry to po prostu jakby mnie ktoś zalał betonem. Po prostu jakby mnie ktoś włożył i zalał betonem cały mój dół. Na maksa poblokowany, nie? I dla mnie wtedy to był taki naprawdę taki szlag w policzek, że ja myślałam, że to jest na odwrót, że właśnie u mnie jest okej wszystko z dolnymi czakrami, że ja mam to poczucie bezpieczeństwa, no ale nie było tego poczucia bezpieczeństwa, skoro doświadczałam strachu, tak, na ceremoniach, że ktoś mnie chce skrzywdzić, więc to cały czas do mnie przychodziło. Kiedy sobie to uzmysłowiłam, mówię wow. I cała ta właśnie ta moja kobiecość i ta seksualna, to przecież wszystko są dolne czakry, tak? Zero jakiegokolwiek uziemienia. <clears throat> Tylko jest ciągłe latanie, ciągłe latanie, ciągłe uzdrawianie się, ale uzdrawianie się takie, żeby właśnie się oświecić, nie? No niby coś tam przepracowywujesz, ale tak naprawdę jeżeli mamy w głowie tylko jedno, żeby Wiecie, że jesteśmy jednością, że jesteśmy Bogiem w kreacji. Ptaszek tutaj ćwierka, że jesteśmy Bogiem w kreacji i że fajnie byłoby się oświecić, pootwierać te czakry, tak, no bo gdzieś tam wszyscy do tego dążymy poniekąd, przynajmniej wiadomo, jak się słucha Osho i Moojiego, to oni wszyscy są tacy w ciągłej medytacji, nie? I ptaszki rozpraszacie. I co ja mówiłam, kurczę, ptaszki rozpraszają, tak pięknie ćwierkają. No ale mówiłam właśnie, że taki właśnie jest i że tak dążymy do tego, tak? Do tej ciągłej właśnie tego oświecenia. I znam ludzi, to też właśnie powiem coś na temat ceremonii, tak? Którzy ciągle jeżdżą na jakieś ceremonie, czy to jest kaktus, kakao, czy to jest ayahuasca, czy inne różne ceremonie, które są dość często robione. Zastanawia mnie po co, nie? Bo później spotykam taką osobę, bo ja też lubię obserwować ludzi, lubię obserwować zachowania, to ja jak osobowości po prostu kręci mnie to. Lubię poznawać nowe osoby i od razu sobie mi tam już wszystko w główce pracuje na temat tej danej osoby, jej zachowań i tam, no nieważne. I tak właśnie zastanawiam się, patrząc na taką osobę, kurczę, no jeździsz na tę ceremonię, uzdrawiasz się ciągle, ale ja nie widzę jakiejkolwiek poprawy, nie? No bo wydaje się tej osobie, że ona jest taka świadoma, bo tyle wie. Ja też tyle książek przeczytałam, no ale musi być praktyka, tak? Bo jeżeli co z tego, że ja mam wiedzę, też mogłam, wiecie co, ja tyle książek przeczytałam, bo mnie tyle rzeczy interesuje, że myślę sobie, kurczę, no szkoda się o tym nie dowiedzieć, nie? I zawsze mam takie coś, zaczynam czytać książkę, już w połowie książki zaczyna mi się ona nudzić, bo już chyba dostałam po prostu tą informację, którą powinnam dostać i jest już takie, już mi nie jest ta książka do niczego potrzebna i po prostu sięgam po nowe informacje, nową wiedzę. I praktykuję, tak? Ja cały czas praktykuję to, czego ja się uczę. No bo bez praktyki, co z tego, że ja mam wiedzę, nie? Co z tego, że ja wiem, ale nie praktykuję. I właśnie widzę takie osoby, kurczę, Mam takiego kolegę, który właśnie jeździ się uzdrawiać co rusz, a tak narzeka, po prostu tak narzeka, nie da się tego słuchać. Ja tylko dzieją mu się przeróżne niefajne sytuacje, no bo jest cały czas na tej właśnie takiej wibracji tego narzekania, nie? Tego, że wszechświat, no że życie jest takie, no nie tyle, że życie jest do dupy, ale że ciągle narzeka na wszystko i tak się zastanawiam, po co jeździsz na te ceremonie, co ty uzdrawiasz cały czas? I kiedyś pamiętam, spytałam mojego kolegę, on też bardzo dużo jeździ na ceremonie, po prostu uzdrawiania się ciągłego, a też tak było takie zero akceptacji życia, tego, co się dzieje, takiego zrozumienia, co do nas przychodzi, nie? Dlaczego niektóre rzeczy są takie, a nie inne? Dlaczego pogoda jest taka, a nie inna? Takie rzeczy ziemne. Ziemne? No nieważne, mogę tak powiedzieć, ziemne. I zadałam właśnie koledze pytanie, co ty tak ciągle uzdrawiasz? I go tak trochę zamurowało. Nie wiem, tak nie wiedział, co powiedzieć. Bo ja mówię, ja rozumiem, że jeździ się na przykład jedziesz na ayahuaskę, masz tam, nie wiem, kilka miesięcy przerwy, coś się przerobiło, tak? No bo masz ten czas, żeby pomyśleć, przepracować, zintegrować, połączyć to, co się działo, wiadomo, pomyśleć, tak? A jeżeli ktoś robi już kolejną ceremonię i kolejną znowu, no to takie to jest... Może po prostu warto się przyznać, że te ceremonie są tylko po to, żeby sobie podoświadczać psychodelików, no. Nie? I tak, i to właśnie czeka mnie wkrótce już, bo zacznie się moja przygoda z grzybkami. Po to nie czuję już potrzeby, żeby się uzdrawiać. Czuję, że jestem już na tym etapie uzdrowiona i teraz po prostu chcę doświadczać. Tak, chcę doświadczać życia, chcę doświadczać jeszcze większej możliwości poszerzania mojej świadomości, że są to grzybki, nieważne, po prostu chcę sobie podoświadczać, tak? I przyznaję się z ręką na sercu, że kolejne ceremonie, które będę robić, nie będą po to, żeby się uzdrawiać, żeby się czegoś pozbywać, strachu, lęku. Nie, skończyłam z tym. Teraz po prostu będą przyjemne ceremonie. Będę zapraszać po prostu sobie, nie wiem, czy się skontaktować z moją rodziną gdzieś tam w kosmosie. No, czemu nie? Fajnie by było. No ale tak, i właśnie i zauważyłam, że brakuje dużo ludziom tego takiego uziemienia się, że jest ciągły odlot. Ja to też robiłam i dlatego Dlatego miałam, myślę, też te moje bad tripy, no bo gdzieś tam ciągłe te doświadczanie tego poczucia winy i tego strachu i wstydu. Po prostu nie robiłam integracji tych takich moich wszystkich cieni, tylko zawsze gdzieś chciałam latać, nie? I właśnie teraz zrozumiałam, że w rozwoju duchowym tak naprawdę chodzi o balans, że musi być balans między ziemią a kosmosem, że nasza dusza nie pojawiła się na ziemi po to, żeby z powrotem latać w kosmos, nie? Ona się pojawiła w tym ciele, tutaj w moim awatarze, po to, żeby doświadczać, tak? Żeby coś przerobić, żeby odkryć te swoje talenty, moce, nie? Ten cel mojej duszy. Że może w tym życiu to, czego doświadczam na ten moment, to jest to, czego mam doświadczać. I takie właśnie przyszło mi zrozumienie i to jest takie piękne, kochani, gdzie jest właśnie ten balans, tak? I czujesz, że chcesz doświadczać tu na tej ziemi, że żyję, tak? Że mam ten dar taki bycia na tej ziemi. I jest tyle cudownych rzeczy, żeby doświadczać. Cokolwiek, czy jest to wąchanie pięknych kwiatków i zapach węchu, czy jakichś olejków, czy kurczę, słuchania muzyki, czy podziwiania pięknych kwiatów, drzew, ludzi. To jest wszystko takie piękne, żeby tego doświadczać. I myślę, że nasza dusza, ona właśnie tutaj jest po to, żeby doświadczać, tak? Żeby doświadczać tego życia w pełni. I dlatego fajny jest rozwój duchowy po to, żeby nam pomóc się wybić, tak? Pomógł nam zintegrować te nasze swoje lęki, które gdzieś nas ograniczają, do tego, żeby w pełni siebie odkryć. I naprawdę to jest po prostu takie piękne, takie zrozumienie i ja tak, tak, tak chcę doświadczać tego życia teraz. Oczywiście też chcę... O! Chyba grzmi. I oczywiście też chcę latać wysoko, nie? Słyszycie, jak grzmi? O, jaka chmura nade mną. Ha! Ale spoko, jak lunie, to lunie. Będzie oczyszczanie. No i tak właśnie, moi drodzy. I trzeba znaleźć ten balans w życiu, bo kiedy nie ma tego balansu, to nie jesteśmy całością. I zawsze będzie nam czegoś brakować. Jeżeli będziemy zbyt wysoko latać, to nie będziemy uziemieni. I będzie nam brakować właśnie tego uziemienia, tego doświadczania, tego życia, czerpania przyjemności z czegokolwiek, akceptacji, zrozumienia.
A jeżeli będziemy za bardzo uziemieni i tacy właśnie w tym świecie materialnym żyli, i w tym świecie takim przyjemności, że tylko będzie się dla nas liczyło, kurczę, zarabianie pieniędzy, dobra materialne, jakieś tam przyjemności seksualne czy coś w tym stylu. I nie będzie właśnie tego w stronę kosmosu, to to też jest niedobre, bo będzie cały czas ten imbalans taki. Cały czas będzie nam czegoś brakować. I kochani, trzeba doświadczać. Musi być balans w życiu. Ale pięknie. O! Normalnie musi być balansik. <clears throat> Mam w ogóle karty? Nie mam. O, nie wzięłam kart. No, musi być balansik tego naszego życia, doświadczania na ziemi. No. To chyba tyle, kochani. 16 minutek gadam. Niedużo. No, trochę się ściemniło. Dajcie tutaj trochę rozjaśnić. No, rozjaśniłam trochę, bo tak jakoś ciemno, ciemno tam się robiło w tej mojej kamerce. Także tak, kochani, pamiętajcie o tym, że musi być balans w życiu, że jesteśmy tu na tej ziemi po to, żeby doświadczać, żeby brać z życia jak najwięcej. I rozwój duchowy jest nam potrzebny do tego, aby w pełni się, kurczę, zmanifestować, tak, zmanifestować nasze życie to, jak chcemy żyć. <sighs> No, piękne chmurki w ogóle, wiecie co? Patrzę sobie czasami na takie chmurki kłębiaste, to aż by się chciało w nich zanurzyć i na nich poleżeć. Czy to nie byłoby cudowne, sobie tak poleżeć na chmurkach, poskakać z chmurki na chmurkę? To już latam, nie? Latam po chmurkach. No. Także tak, moi drodzy, to chyba tyle. To tyle na temat rozwoju duchowego, jaki rozwój duchowy był dla mnie kiedyś, co znaczy dla mnie rozwój duchowy teraz. <clears throat> No, także tak, moi drodzy. Przysyłam Wam moc uścisków i dzięki, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa, kochani.